Gdzie ty jesteś, dziewczynko?
Mm, na lotnisku. Cristiano Ronaldo nas zaprosił.
Ta, jasne. Kto ci w to uwierzy? Na jakim lotnisku?
No, w lotnisku Christian, imienia Cristiana Ronaldo na Maderze.
I co ty tu robisz?
Wracam do domu.
Okej.
Jest godzina szósta trzydzieści dziewięć w piątek. Pewnie ludzie mają lepsze pomysły na piątek, szóstą czterdzieści.
Na przykład idą do roboty.
No. A ja jestem na lotnisku na Maderze. To oznacza, że skoro wracam do domu, to byłam tu na urlopie.
Czekamy na nasz lot do Lizbony. Z Lizbony będziemy lecieć do Frankfurtu, z Frankfurtu do Katowic. Cały dzień w samolocie.